No siemaneczko wszystkim. Dzisiaj taki krótki filmik na szybko o Trachycarpusie fortunei, palmach. No ja za bardzo palmiarzem nie jestem. Miałem dwie takie z Biedronki kupione. To szybko zakończyły <laughs> swój żywot. Ale tutaj w połowie kwietnia kupowałem sadzonki tam cytrusów i w gratisie dostałem pięć ziarenek Trachycarpusa fortunei. No to jak, jak widzicie, to jest kwiecień, mam maj, czerwiec, lipiec. No dwa i pół miesiąca i na pięć zasadzonych ziarenek wszystkie pięć wykiełkowały i wyrosły. Tak wyglądają. Trochę powiększę. Mm. Wszystkie wyszły, nie spodziewałem się tego. Bardziej, że z tymi ziarenkami akcja była tego typu, że tą doniczkę postawiłem w szklarni. No jak to w szklarni, oczywiście podstawka nie było. I wbiły się do środka mrówki. Zrobiły sobie gniazdo. Myślałem, że nic z tego nie będzie. Mówię, no nic, tylko zjadły te nasionka. I nic z tego nie będzie. No więc to mrowisko wywaliłem z tej doniczki. Wsadziłem z powrotem, no i przyniosłem po prostu z podstawkiem w inne miejsce. No i dwa i pół miesiąca i wyszły wszystkie palmy. Myślę, że w przyszłym sezonie już będzie co oglądać. Na razie to są kiełki, tak? No, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.